Współczesna sprzedaż coraz bardziej przenosi się do internetu. Klienci cenią sobie wygodę, możliwość przeglądania ofert i dokonywania zakupów w dowolnym dla nich miejscu i czasie. To, co przy sprzedaży detalicznej jest zauważalnym trendem już od dawna, dla rynku B2B coraz częściej zaczyna stawać się pożądaną normą. Wartość segmentu B2B z roku na rok systematycznie wzrasta i wszystko wskazuje na to, że ta tendencja się utrzyma. W badaniach przewijają się cztery główne trendy dla sprzedaży B2B. Pierwszy to profesjonalizacja w procesie sprzedaży. Drugi optymalizacja struktury sprzedaży. Trzeci to budowa oferty wartości, a czwarty cyfryzacja sprzedaży. W dzisiejszym odcinku skupimy się na tym czwartym punkcie, czyli przeniesieniu sprzedaży B2B do internetu. Można by się zastanawiać, po co nam taki system, skoro do tej pory radziliśmy sobie za pomocą maili czy telefonicznie składanych zamówień za pośrednictwem handlowców. Otóż wdrożenie platformy sprzedażowej przyczynia się m.in. do budowania przewagi firmy w procesie sprzedażowym, automatyzacji działań pracowników, szybszej realizacji zamówień, uwolnienia czasu handlowców, a także obniżenia kosztów obsługi klienta. Klienci, którym firmy udostępniają możliwość składania zamówień internetowych, doceniają przede wszystkim dostępność do oferty przez całą dobę, a nie tylko na przykład w godzinach pracy handlowca albo otwarcia sklepu. Mobilność, czyli możliwość zdalnego składania zamówienia bez konieczności osobistego stawiania się w hurtowni. Nieograniczony czas wyboru i możliwość swobodnego kompletowania koszyka w wolnej chwili. Platforma sprzedażowa to idealne rozwiązanie dla firm produkcyjnych sprzedających dystrybutorom swój towar, dystrybutorów, którzy mają odbiorców biznesowych, hurtowników kierujących swoją ofertę do podmiotów będących częścią łańcucha dostaw. Obecnie w zasadzie każda branża sprzedająca produkty fizyczne może taką platformę B2B dostosować pod swoją sprzedaż. Każdy sklep może mieć nieco inną specyfikę produktu i sprzedaży, pod którą trzeba dostosować indywidualnie taką platformę sprzedażową. Natomiast możemy wymienić 10 najważniejszych funkcji systemu B2B, które sprawdzą się w większości przypadków. Głównym założeniem systemu e-commerce jest możliwość składania zamówień hurtowych online. Klient może zajrzeć do oferty Twojej firmy z dowolnego miejsca i w dowolnym czasie. Warto, aby proces składania zamówień maksymalnie dla niego uprościć, aby był on szybką i prostą czynnością, a nie jakimś przykrym obowiązkiem.
W tym celu warto zwrócić uwagę na takie elementy jak czytelne opisy produktów, atrakcyjne zdjęcia, wygodną wyszukiwarkę produktów, możliwość wyboru widoku oferty produktowej czy inteligentny koszyk produktów zapamiętujący dodane produkty. Jeżeli klient ma pytania związane ze specyfikacją danego towaru, nie musi się kontaktować bezpośrednio z opiekunem, bo takie informacje ma chociażby pod kartoteką tego produktu w systemie B2B. W przypadku, gdy sprzedawane produkty mogą występować w kilku konfiguracjach, możemy przygotować konfigurator produktu, który umożliwi dobranie przez klienta pożądanych przez niego elementów. Spersonalizowany pulpit klienta to pierwsze miejsce, które widzi on po zalogowaniu się do platformy B2B. Powinien on tu ujrzeć dopasowane pod jego indywidualne preferencje produkty, zwiększające szanse na dokonanie przez niego zakupu. Konfigurując pulpit dla klienta, można dodać w tym miejscu sekcję z polecanymi produktami, promocje na wybrane towary, aktualny limit kupiecki czy status jego złożonych zamówień. Integracja z systemem handlowym. Jest to bardzo ważne, aby platforma B2B prezentowała aktualną ofertę Twojego sklepu oraz dostępność towarów. Standardowo z systemu ERP pobieramy informacje o produktach, cenach, stanach magazynowych, fakturach i płatnościach. Z platformy B2B eksportujemy natomiast informacje o nowych zamówieniach klientów. Zapytania ofertowe i negocjacje cen. Bez konieczności angażowania przedstawiciela handlowego, klient może w dogodnym dla niego momencie złożyć zapytanie ofertowe, które pracownik rozpatrzy wewnątrz platformy B2B. W ten sam sposób klient może negocjować cenę, składając swoją propozycję. Następnie handlowiec sprawdza, czy mieści się ona w dopuszczalnych przez jego firmę widełkach cenowych i akceptuje ją bądź odrzuca. Dostęp do faktur i rozliczeń. To zdecydowanie duża wygoda, że klient może w każdym momencie zerknąć do swoich dotychczasowych transakcji i dokumentów finansowych, które od nas otrzymał. A w przypadku wątpliwości w każdej chwili może skontaktować się ze swoim opiekunem. Zamówienia handlowców. To wsparcie dla pracowników działających w terenie. Jeżeli handlowiec pojechał na spotkanie do klienta i ten chce od razu u niego złożyć zamówienie, dzięki temu narzędziu przedstawiciel może złożyć je w imieniu kontrahenta. Jest to też przydatna funkcja w przypadku klientów, którzy mimo wszystko wolą jeszcze mailowo bądź telefonicznie składać zamówienia. Oszczędza to czas handlowca, który bezpośrednio może je wpisać do systemu B2B. Ofertowanie klienta końcowego. To ukłon w stronę kontrahentów, którzy dodatkowo chcą przedstawić ofertę własnym klientom.
Wybierając produkty dostępne na platformie, kilkoma kliknięciami mogą wygenerować PDF-a, narzucając własną marżę. Kontrahent zyskuje wygodę, a my zwiększamy szanse na sprzedaż. Wielowalutowość i wielojęzyczność. Jeżeli wśród kontrahentów mamy również partnerów zagranicznych, jak najbardziej możemy udostępnić im dostęp do platformy B2B w różnych wersjach językowych. Oferta produktowa wyświetlana będzie w dogodnej dla nich walucie. Powiadomienia mailowe. To funkcja, dzięki której o każdym ważnym zdarzeniu możemy poinformować albo pracownika, albo klienta. Kontrahent może dostać wiadomość na przykład o nowo wystawionej fakturze bądź rozpatrzeniu jego zapytania ofertowego. Pracownik natomiast dowie się o nowym zamówieniu czy powstaniu nowego zapytania. Ogłoszenia, promocje, newsletter. Nie można zapomnieć o istocie komunikacji z klientami. Choć z założenia platforma B2B ma działać maksymalnie samoobsługowo, warto co jakiś czas zakomunikować klientom najważniejsze ogłoszenia, wybrane grupy nagrodzić promocjami, a zainteresowanym regularnie przesyłać newsletter. Jakie korzyści daje wdrożenie platformy B2B? Możliwość sprzedaży 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu, co zwiększa szanse na sprzedaż. Obniżenie kosztów obsługi klienta poprzez zautomatyzowanie powtarzalnych czynności, a także oszczędność czasu i wygoda zarówno dla pracowników, jak i kontrahentów. Mam nadzieję, że udało nam się nieco przybliżyć istotę systemów B2B. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami Questy.